Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie temat gemowy, tak jak ten Monarcha Rico, gemowy Monarcha Rico, ponieważ dzisiaj pokażę Wam, jak odebrać, a bardziej dostać gemy za darmo. Więc tak, na początku wchodzimy w sklep, bo to jest trochę bug. Wchodzimy tutaj w kod twórcy i wpisujemy dokładnie, tutaj to zaraz napiszę, czyli piszemy coś takiego. Tutaj wszyscy zobaczycie, jak tutaj się pisze. I coś takiego piszemy i potem dajemy małpa to. Dobra, i teraz jeszcze trzeba dać znowu w nawiasie ilość naszych gemów, czyli trzeba napisać gems, coś takiego i piszemy ilość, ja chcę 100. Nie, źle to napisałem. Ogólnie bez gems. Pisze się... Gdzie to jest? Ja mam tutaj napisane. O. I piszemy liczbę, ja chcę właśnie 100. Teraz zamykamy nawias i tak kilka razy klikamy. Teraz wpisujemy kod twórcy, który jest bardzo zbugowany, czyli piszemy spark. I on już zadziała. Teraz trzeba jedynie wyjść tutaj, wyjść i wejść w tego Monarchę Rico, jak nie macie, a jeszcze jedno, jak nie macie Monarchy Rico, tego diamentowego, to niestety wam się to nie uda. I użyć normalnego Rico i potem zmienić na gemowego Rico. Jak skończy się ta animacja, to obkręcić go w kółko. I za około godzinkę powinniście dostać. No więc pa pa!